Radio Katowice.
Czas na popołudniową publicystykę w Polskim Radiu Katowice. Piotr Pagieła, kłaniam się i witam moich gości w studiu. Poseł Michał Gramatyka, Polska 2050. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, witam pana posła, dobry wieczór państwu.
Poseł Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość. Kłaniam się, panie pośle.
Również witam państwa serdecznie.
3 godziny temu z małym haczykiem dowiedzieliśmy się, że rząd przyjął projekt ustawy dotyczącej gwarantowanych cen węgla. Tę informację przekazała na konferencji prasowej minister klimatu Anna Moskwa. Drodzy panowie, cena dla odbiorców to 996 zł za tonę, ale rząd gwarantuje tylko 3 tony węgla na gospodarstwo dla każdego domu. Panie pośle, pytanie do pana posła Wojciecha Szaramy. Cena dobra, ale czy to jest wystarczająca ilość?
Znaczy cena też już jest wyższa niż ta, którą żeśmy
No tak, ale nie 3300.
kiedyś mieli. Natomiast no, w tej chwili węgiel jest sprzedawany bardzo drogo. Premier, ministrowie namawiają do tego, żeby nie kupować tego węgla w tej chwili, tylko żeby zaczekać, aż dojdą do Polski te zakontraktowane dostawy węgla z zagranicy. Mamy już tutaj pierwszą gwarancję, że odbiorca indywidualny nie zapłaci za tonę węgla więcej niż 993 zł, a więc jest to jakieś takie pocieszenie. Pośrednicy również na tym nie stracą, bo dostaną taką dopłatę, która zrekompensuje koszty utrzymywania składów, transportu tego węgla i tak dalej. To jest bardzo ważne. Cały czas musimy pamiętać, dlaczego doszło do takiej sytuacji, doszło do konfliktu na Ukrainie. Polska importowała węgiel z Rosji. Postanowiliśmy, że do tego embarga nałożonego na Rosję podejdziemy bardzo poważnie, że będziemy pomagać Ukraińcom w utrzymaniu niepodległości ich państwa i jako jedni z pierwszych zastosowaliśmy tą blokadę rosyjskiego węgla. To musiało spowodować wzrost cen. Taka jest cena bezpieczeństwa nie tylko Ukrainy, ale również Polski i całej Europy.
Poseł Michał Gramatyka, cieszy się pan, że ja nie wiem, czym pan pali w piecu, czy w ogóle pan pali, że będzie pan mógł kupić 3 tony po 1000 złotych prawie?
No, przede wszystkim bardzo się cieszę, że parę dobrych lat temu zmieniłem ogrzewanie w domu, w którym mieszkam.
Czyli jest pan w dobrej sytuacji.
Tak, bo kiedyś paliłem węglem, dzisiaj palę gazem, to wprawdzie pewnie będzie generowało dużo większe koszty, No ale jednak paliwo, przynajmniej według obietnic rządu, na najbliższą zimę jest zapewnione. Ja się, wie pan, zastanawiam, czy jest jakaś taka rzecz, której PiS nie potrafi zepsuć, z którą by sobie po prostu poradził. No bo przecież to, co usłyszeliśmy podczas konferencji pani minister klimatu, to znaczy, że pośrednicy dostaną pieniądze, to znaczy, że osoby, które ubiegają się o zakup węgla po regulowanej cenie, będą musiały przedstawić jakieś zaświadczenie z Biura Emisyjności Budynków, będą mogły kupić tylko 3 tony tego węgla. No, prawdopodobnie te przepisy nie będą działać wstecz, czyli wszyscy ci, którzy dzisiaj zakupili węgiel po tych wyższych cenach, to jest w ogóle jakiś totalny absurd, że węgiel wyjeżdża z kopalni w cenach, nie wiem, około 1000 zł za tonę, a sprzedawany jest przez pośredników za 3000. Polska 2050 złożyła w tej sprawie wniosek specjalny do Urzędu Ochrony Konsumentów i Konkurencji. Mamy nadzieję, że postępowanie zostanie podjęte. No naprawdę udają się rzeczy, o których nikt by nigdy nie pomyślał. Udało się PiS-owi doprowadzić do sytuacji, w której na Górnym Śląsku ludzi nie stać na węgiel. Czegoś takiego jeszcze nie było.
Panie pośle, usłyszał pan poważny zarzut.
No bo to nie jest żaden zarzut, bo czegoś takiego po prostu nie ma. Węgiel jest droższy, natomiast w takiej sytuacji, żeby ktoś nie mógł ogrzać mieszkania czy zgotować jedzenia, po prostu takiej sytuacji nie ma. Część osób postanowiła już zaopatrzyć się w węgiel na zimę. Zrobili to przedwcześnie. Ci, którzy ten węgiel mają, wykorzystali sytuację. To nie jest nic niezwykłego.
W czerwcu?
Po prostu to nie jest nic niezwykłego.
Przedwcześnie? Panie pośle.
Po prostu jeśli jakiegoś towaru brakuje, no to on zaczyna drożeć, no bo popyt przewyższa podaż. No to jest rzecz zupełnie normalna. To dotyczy każdego, każdego produktu. To również dotyczy ropy naftowej i gazu na przykład.
To,
Bo kraje się dołączyły do bojkotu rosyjskiej ropy i gazu i te ceny gazu i ropy wystrzeliły. Na przykład Arabowie, którzy mają tej ropy dosyć, również za tą ropę biorą więcej pieniędzy. I najprawdopodobniej ten węgiel, który sprowadzimy z Kolumbii, będzie też droższy niż zwykle, dlatego że jest większy popyt, a podaż jest mniejsza. Oczywiście z czasem to się wyrówna, dlatego że otwarte zostaną nowe ściany, nowe pokłady wydobywcze i ta sytuacja wróci do normy. Tutaj mamy do czynienia z wojną, w której Polska aktywnie pomaga Ukrainie i to nie jest nic, nic rewelacyjnego. No takie są po prostu konsekwencje tego, na które większość Polaków się zgadza.
panie pośle, zanim to jeszcze ja. Wczoraj w jednej z telewizji w rozmowie pan Hołownia, szef pana ugrupowania, Mówił o mafii węglowej. Czy coś takiego rzeczywiście istnieje, pana zdaniem?
No, gdzie trafiają pieniądze, które stanowią różnicę pomiędzy ceną węgla w kopalni a ceną węgla u pośrednika?
Kiedyś to się nazywało spekulanci.
Tak jak powiedziałem, ta różnica jest gigantyczna. Ta różnica to jest około, nie wiem, 2000 złotych na jednej tonie. A co do tych działań, o których mój szanowny kolega opowiada, no to nie było wojny wtedy, kiedy zatrzymaliście transformację energetyczną, wtedy, kiedy uchwaliliście ustawę, która kasowała moce wiatrowe w Polsce.
Ale co pan rozumie pod słowem zatrzymanie transformacji energetycznej?
Nie było wojny. No, zepsuliście chyba wszystko, co się tylko dało zepsuć. W 2016 roku zaczęliście walczyć z energetyką wiatrową.
Ale co konkretnie?
Uchwaliliście ustawę, z której wynikło, że nie opłaca się w Polsce instalować mocy wiatrowych. Nie tak dawno, rok temu, uchwaliliście ustawę, z której wynika, że nie opłaca się już w Polsce instalować paneli solarnych na dachach.
Ale skąd? No przecież ludzie instalują te panele taśmowo, no.
Zapowiadaliście gigantyczne... Już nie instalują, dlatego że zmieniliście warunki rozliczeń w taki sposób, że panele solarne na dachach przestały się opłacać.
No ale niech pan spojrzy na dachy w swojej okolicy, no.
To była chyba jedyna rzecz, którą robiliście dobrze i musieliście to znowu zepsuć. Zapowiadaliście w programie dla Śląska 14 miliardów złotych na wyczyszczenie powietrza nad Śląskiem, czyli na działania w ramach tak zwanego programu Czyste Powietrze. Wydaliście z tego, zdaje się, 1/14, czyli miliard złotych w ostatnich rozliczeniach został wydany. To są jakieś w ogóle grosze po 5-6 latach realizacji tego programu. Dzisiaj, aha, nie przeszkadzało wam to, że Putin dokonał zaboru Krymu, że dokonał zaboru obwodów ługańskiego i donieckiego.
No nie, no to już, to jest bezczelne kłamstwo, no, tak jak pana lubię, prawda, no to
Nie przeszkadzało wam to w importowaniu rosyjskiego węgla. Przecież przez lata Polska była jednym z największych importerów rosyjskiego węgla obok Niemiec.
Dajmy odpowiedzieć panu posłowi.
No nie, no. No trudno mi nawet
Powiedział poseł, że mnie lubi. To zawsze jakiś pozytyw.
trudno mi polemizować na tym poziomie. No, poseł Gramatyka, który jest pracownikiem naukowym no, Uniwersytetu Śląskiego, mówi, że PiS akceptował aneksję Krymu. No. Jak możesz coś takiego powiedzieć? No, to jest po prostu kłamstwo.
Powiedziałem, że do aneksji Krymu doszło w 2014 roku i w każdym kolejnym roku
No.
Panowie,
importowaliśmy rosyjski węgiel.
Pytanie pana redaktora dotyczyło mafii węglowej. No, czy ona istnieje, czy nie, jak to funkcjonuje.
panie pośle, istnieje?
No, tym się będzie zajmowała prokuratura, sądy, CBA. Natomiast ja naprawdę proszę, że w tej trudnej sytuacji, w jakiej Polska się znalazła, oczywiście ten rząd można krytykować tak jak każdy inny, natomiast nie przeginajmy, dlatego że ten rząd tyle dla bezpieczeństwa Polski zrobił, jak żaden inny. A pomoc dla zwykłego, szarego obywatela w każdej dziedzinie życia jest po prostu nieporównywalna. Ludzie, którzy mało zarabiają, otrzymują tą pomoc w każdym zakresie i również teraz dostaną pomoc i będą mieli możliwość kupienia stosunkowo małego węgla,
No, teraz to pomoc, zdaje się, do
To wróćmy do...
taniego węgla.
pośredników trafi, nie do gospodarstw domowych.
Jeśli mogę,
Tak przynajmniej wynika z konferencji prasowej pani minister.
to teraz ja, drodzy panowie.
Dwie opinie, opinie związkowców na temat sprzedaży i dystrybucji węgla. Bogusław Ziętek, szef Związku Zawodowego Sierpień 80, mówi, że trzeba jak najszybciej zorganizować centralny punkt dystrybucji węgla, do którego trafiać będzie węgiel z Polskiej Grupy Górniczej. A Dominik Kolorz mówi, że powinno to funkcjonować w sposób zbliżony do franczyzy. Panie pośle.
Kolorz to chyba na tym programie suchej nitki nie zostawił, przynajmniej jak czytałem jego wypowiedzi z dzisiejszego poranka, kiedy ten pomysł rządowy został gdzieś tam wstępnie zaprezentowany, no to zdanie pana
Ale na którym programie?
Ten dzisiejszy, który pani poseł, pani minister przedstawiała.
przewodniczącego Kolorza no było wręcz rujnujące dla tego pomysłu.
Nie, bo ja zrozumiałem, że tutaj chodzi o ten program pana Ziętka. Ale ja, <laughs> no cóż, to są związkowcy, którzy funkcjonują na kopalniach już od kilkudziesięciu lat. Niech przedstawią program dystrybucji węgla. Sprawiedliwy, opłacalny ekonomicznie dla kopalń, dla załóg kopalnianych i dla ludzi, którzy ten węgiel kupują. Niech przedstawią ten program. Odbywa się coś takiego w Katowicach jak Rada Dialogu Społecznego. Tam związkowcy są reprezentowani, jest reprezentowany rząd. Niech przedstawią lepszy program tej redystrybucji węgla. Z pewnością będzie to uwzględnione, a przynajmniej przedyskutowane. Ja bym na ten temat chętnie porozmawiał.
A ja bym...
Bo to, że ktoś na kimś nie pozostawia suchej nitki, na jakimś programie, na jakimś działaniu, to nie znaczy, że ma do zaproponowania coś innego. Niech zaproponuje coś innego, będziemy rozmawiać.
A może oni właśnie dlatego krytykują i nie zostawiają suchej nitki, że to, co państwo proponujecie, jest po prostu no, nie do zaakceptowania przez nich.
A co pan proponuje, panie pośle?
No. Proszę nie zmieniać roli związków zawodowych.
Po ile ma być węgiel sprzedany?
Związki zawodowe nie są od tego, żeby pokazywać programy.
Co pan proponuje, jeśli chodzi o sprzedaż węgla?
Związki zawodowe są po to, żeby bronić praw pracowników i dotychczas nie przeszkadzała wam współpraca ze związkami zawodowymi, w tym związkami górniczymi. Dopiero w momencie, kiedy oni zaczęli was krytykować, to nagle się okazuje, że teraz od nich będziecie oczekiwać przedstawiania programów na Radzie Dialogu Społecznego. Panie pośle, no przecież pan jest w parlamencie od wielu lat i chyba nigdy tak nie było, że związkowcy rządzili tym krajem.
No to panie pośle, pan jest od wielu lat już na tym świecie, także w górnictwie związkowcy mają bardzo dużo do powiedzenia. Z pewnością więcej niż nie jeden minister.
To ja wejdę panu w słowo, pamiętam manifestację w Warszawie.
Natomiast rząd ze związkami zawodowymi chce współpracować i współpracuje i ten kontakt jest bardzo dobry. Natomiast po tym, co państwo tutaj mówicie, krytykując już to, co zostało parę godzin temu przedstawione przez rząd, jeśli chodzi o dopłaty do węgla dla ludności, jeśli ktoś podejmuje tak fundamentalną krytykę, niech powie, co on proponuje, w jaki sposób chce działać.
Te dopłaty nie są dla ludności.
Związki zawodowe są od bronienia praw pracowniczych, ale akurat tutaj dopłaty do węgla z budżetu państwa to nie uderzy w pracowników kopalń.
Te dopłaty nie są dla ludności, Panie pośle, pan chyba źle usłyszał panią minister.
A więc jeśli się podejmuje taką krytykę, To trzeba coś zaproponować. I również było pytanie do pana posła. Co pan proponuje, jeśli chodzi o węgiel?
Pan źle usłyszał panią minister. Te dopłaty nie będą do gospodarstw domowych i do rodzin, które zaopatrują się w węgiel, tylko te dopłaty będą dla pośredników, dla importerów tego węgla.
Nie.
Ci, którzy zaopatrują się w węgiel, będą mieli regulowaną cenę na poziomie średniej zeszłorocznej, pod warunkiem, że przedstawią stosowne zaświadczenie, będą mogli zaopatrzyć się w 3 tony takiego węgla.
To pan źle zrozumiał, panie pośle, bo pani minister...
Dokładnie to powiedziała pani minister. Co my proponujemy?
I to jest prawda.
Uczciwe zasady.
Natomiast
Dopłaty dla rodzin, dopłaty dla gospodarstw domowych, wykorzenienie mafii węglowych, doprowadzenie do sytuacji, w której węgiel z jakimś lekkim narzutem wyjeżdża z kopalni, a nie cena węgla wyjeżdżającego z kopalni nie różni się dwukrotnie czy trzykrotnie od ceny tego samego węgla na składach węglowych. No to przecież to jest naturalne.
Panie pośle, mamy jeszcze minutę. Ostatnie słowo należy do posła Szaramy.
no więc oczywiście wszyscy na tym skorzystają. Odbiorcy węgla na tym skorzystają. Nie dostaną pieniędzy wprost do ręki, to jest prawda, to jest oczywiste. Natomiast będą mogli kupić węgiel za 993 zł, a więc de facto zostanie im 1000, a według dzisiejszych cen 2000 w kieszeni nawet.
6.
To jest zupełnie, to jest jaka wyższa matematyka?
To jest matematyka, wyższa matematyka. Wyższa matematyka według PiS.
No to jest zupełnie oczywiste, panie pośle.
Nie będziecie płacić 3000, tylko 996, <laughs> powinniście się cieszyć.
Natomiast pan na koniec rzucił tutaj kilka sloganów, a trzeba było od razu mówić konkretami. Ile tych dopłat chcecie dać?
Tych konkretów przedstawiliśmy wiele i przedstawiamy te konkrety każdego dnia.
W jaki sposób chce pan walczyć z mafią węglową? Proszę to powiedzieć, no.
Problem polega na tym, że politycy pańskiego pokroju, mimo że pana lubię, to trzeba to powiedzieć, nie chcą słuchać pomysłów opozycji i nie chcieli nigdy ich słuchać.
Ja pana słucham, ale pan dzisiaj nic konkretnego nie powiedział.
Drodzy panowie, i tu musimy postawić kropkę. Ja wiem, że panowie się lubicie, lubicie się kłócić także. I o to w tym programie chodzi, by merytorycznie dyskutować, ale czas naszego programu się skończył. Poseł Wojciech Szarama, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu.
I poseł Michał Gramatyka, Polska 2050, dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję, panie pośle również.